Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bracia i siostry, idą wakacje, odpoczynek, urlopy, a dzisiaj Pan Jezus nam przypomina bardzo ważną naukę. Nieraz ją już słyszeliśmy, a dzisiaj znowu przychodzi nam przyjąć bardzo mocne słowo Jezusa, który mówi na temat naszego przylgnięcia do rzeczy materialnych, rzeczy ziemskich. Pan Jezus w przypowieści o człowieku, który się bogaci, mówi, że rzeczy ziemskie, bogactwa, rzeczy doczesne są względne. Mogą być, jutro może ich nie być. I Pan Jezus zadaje nam pytanie, czy warto tak się o te rzeczy bić? Czy warto je absolutyzować, mówiąc, stwierdzając, że one są najważniejsze, bez nich nie mogę żyć. Pan Jezus zaprasza nas do takiej właśnie refleksji, jak się ustosunkowuję do tego, co mam, do pieniędzy, do spraw doczesnych, do majątku. Te rzeczy trzeba mieć. One powinny służyć nam. Natomiast my nie możemy być sługami tych rzeczy. Te rzeczy muszą nam służyć. Dom, samochód mają nam służyć. Nie możemy być pod władzą rzeczy doczesnych i materialnych, bo się zmarnujemy, bo zginiemy, bo będzie wielki chaos w naszym życiu. Pan Jezus nas zaprasza do takiej właśnie refleksji, może refleksji też takiej wakacyjnej, urlopowej. Mamy czas na to, dlatego pomyślmy, ile się angażujemy w Pana Boga, w rzeczy duchowe, w to, co jest najważniejsze i najbardziej absolutne, a ile czasu poświęcamy rzeczom materialnym i doczesnym. Amen.